Czym się zajmujesz?
Ach, ja zajmuję się bardzo różnymi rzeczami. Lubię sobie mówić multitasking ninja, ponieważ cosplay to jest moje hobby. Cosplay to jest skrót od costium playing, czyli kostium i odgrywanie postaci. W ogóle całe to zjawisko pojawiło się z Japonii. W Japonii to jest wręcz subkulturą. Tam cosplayerzy są bardziej ludźmi, którzy po prostu mają oryginalny styl ubierania się.
もちろんどっぷり真ん中にいた。
Gdybym była młodsza, to na pewno byłabym w samym środku tego ruchu cosplay.
で、私たち昔そうい う遊び の存在したので、今 ち ょっと冷 め てますけども、やっぱ り誰でも自分を 変えたい とか、ちょっと挑戦してみたいとかっていうのは誰でもあると思うんですね。
Teraz nie mam już aż tak dużego zapału, ale są we mnie takie uczucia, że chciałabym mieć trochę z tym coś wspólnego.
でも一度やると一生同じことやらないです。
Cosplayerzy są też swoją subkulturą i na przykład ubierają się w niedzielę w pewnych dzielnicach Japonii. Normalnie w te stroje są restauracje, w których obsługa jest w strojach. Tam jest ta kultura bardzo, bardzo rozwinięta i też cosplay tam jest mocnym biznesem, bo cosplayerzy promują premiery filmów, mają odpłatne samopojawienie się na wydarzeniach, mają też bardzo rozwiniętą kulturę fotografowania.